Czy wyobrażasz sobie, że urzędnik, który wziął łapówkę, mógł w Polsce dostać karę śmierci? Tak, to się naprawdę działo. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku weszła w życie ustawa, która nie brała jeńców. Państwo walczyło z korupcją, z bronią w ręku. Dziś opowiem Ci o jednym z najbardziej drastycznych aktów prawnych drugiej Rzeczypospolitej. To historia, w której urzędnik mógł za swoją chciwość zginąć pod ścianą. To ustawa z osiemnastego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. Pełna nazwa o zwalczaniu przestępstw z chęci zysku popełnionych przez urzędników. Cel był jasny: wyeliminować korupcję w administracji publicznej, zastraszyć urzędników, przywrócić zaufanie obywateli do państwa. Za co groziła kara śmierci? Jeśli urzędnik pierwszy ukradł, przywłaszczył lub oszukał obywatela, wykorzystując swoje stanowisko, kara śmierć przez rozstrzelanie. Drugiego wziął łapówkę, żeby coś załatwić nielegalnie, również śmierć. Trzeci popełnił nadużycie władzy, żeby się wzbogacić, znowu rozstrzelanie. I to nie są metafory. W ustawie zapisano dosłownie: będzie karany śmiercią przez rozstrzelanie. A jeśli ktoś dawał łapówki, też nie miał lekko. Jeśli obywatel wręczył łapówkę urzędnikowi lub namawiał do łamania prawa, dostawał od czterech do piętnastu lat więzienia. A jeśli robił to zawodowo, czyli przekupywał urzędników regularnie, kara śmierci przez rozstrzelanie. Była jednak furtka. Jeśli ktoś się przyznał, zanim złapała go prokuratura, mógł uniknąć kary. Młodzi byli bezpieczni. Ustawa nie dotyczyła osób, które nie skończyły dwudziestu jeden lat, z wyjątkiem tych, którzy sami dawali łapówki. Jak wyglądał proces? Sprawy rozpatrywano bez ławy przysięgłych. W dzielnicy rosyjskiej wyrok sądu pierwszej instancji był ostateczny. Tylko kasacja wchodziła w grę. Osobom oskarżonym o zbrodnię musiał być przydzielony obrońca z urzędu. Łapówka trafiała do państwa. Jeśli ktoś przyjął prezent albo pieniądze, nawet jeśli nie wpłynęło to na jego decyzję, przedmiot przepadł na rzecz skarbu państwa. Nie tylko urzędnicy. Jeśli osoba prywatna pomagała w takim przestępstwie, również trafiała przed sąd i dostawała identyczną karę. Dlaczego tak surowo? Pamiętajmy, to były czasy tuż po wojnie.
Polska dopiero co odzyskała niepodległość, trwał chaos administracyjny, a korupcja rozsadzała państwo od środka. Nowe władze chciały więc zastraszyć i przywrócić porządek. Jak długo obowiązywała ta ustawa? Została uchylona pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku, kiedy zaczęło obowiązywać nowe polskie prawo karne. Kodeks karny z tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku, zwany również Kodeksem Makarewicza. Ustawa z tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku to przykład, jak młoda Polska próbowała się rozprawić z korupcją. Dziś taki akt prawny byłby nie do pomyślenia, ale wtedy to był symbol walki z chciwością i bezkarnością urzędników. Niestety, gdy dziś przyglądamy się naszym rządzącym i urzędnikom, widzimy, jak marnotrawione są publiczne pieniądze. Często podejmowane są błędne decyzje, kosztowne, nieprzemyślane, szkodliwe. A wszystko to dzieje się za nasze pieniądze, z naszych podatków. Co gorsza, urzędnicy bardzo rzadko ponoszą jakiekolwiek konsekwencje za swoje działania. Nawet wtedy, gdy decyzje wyraźnie szkodzą państwu i obywatelom. Nie ma realnej odpowiedzialności, nie ma odszkodowań, nie ma dymisji. A przecież w normalnym kraju to nie powinno przechodzić bez echa. I tu warto zadać pytanie, czy dziś nie brakuje nam właśnie tej stanowczości, którą miało państwo w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku? Nie kar śmierci, ale jasnego sygnału, że urzędnik nie może być bezkarny. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zostaw suba i łapkę w górę. Napisz też w komentarzu, co sądzisz o tej ustawie z tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. Czy Twoim zdaniem zmierzamy do momentu, kiedy podobna, surowa ustawa znów będzie potrzebna? Chętnie poznam Twoją opinię. Link do całej ustawy w opisie.